Cześć, witajcie w tym unboxingu. Unboxingu Pokemon White. No dobrze. Z racji tego, iż nie posiadam statywu, będę musiał się uporać z tym wszystkim przy pomocy jednej ręki. Mm. Co może być dość trudne. A, dobra, damy radę. No to może wytłumaczę tylko kilka spraw. O ile będzie słychać. Dobra. Nie będę z tego robił żadnej serii. No, raczej jakość nagrywania z D S-a byłaby kiepska. Yy, może od razu grę za chwilę przetestujemy tylko, czy wszystko dobrze działa. Kupiłem ją od dość dobrego sprzedawcy. Yy, można mu zrobię reklamę. Yy, nie wiem. O, i oto główna część programu. Folia bąbelkowa. Dobrze, przejdźmy więc do rzeczy. Uwaga. Dobra, dobra. Darujmy sobie to i zajmijmy się tym, co was bardziej interesuje. Mnie interesuje folia bąbelkowa. I to właśnie dlatego wydałem sto złotych. No ale wy chyba wolelibyście zobaczyć to, co tam w środku siedzi. Wow. Tak, gra jest używana. Niestety moje fundusze mi nie pozwoliły na nową. A w dodatku jakoś się specjalnie nie boję. Kupowałem już używane gry i nigdy nie spotkało mnie coś nieprzyjemnego. No może raz, ale to było w Stanach. Eee, no dobrze. Otwórzmy to. Ale może tak najpierw jeszcze tak. Tutaj mamy wszystko ślicznie pokazane, że można, że jest multiplayer, startery i kilka screenshotów, a z przodu jest albo Reshiram, albo Zekrom. Jak nie, ja nie wiem jeszcze, które to jest, ja bardzo kiepsko znam piątą generację. Gdzie jest? <laughs> Gdzie jest cartridge? Gdzie jest? Dobra. Okej. Gdzie jest cartridge? O matko. No dobra, dobra, nie, nie będę was robił, jest. O, ho, ho. Ile książeczek po kolei. Zacznijmy od tych najnudniejszych. Coś od Nintendo. Jak się połączyć z Wi-Fi, z Wi-Fi. Yy, Become, dołącz do klubu Nintendo.
Hmm. To jest o jakimś evencie. Oraz instrukcja, która jest kolorowa. Mamy tutaj opisanych wszystkich gym liderów, jak grać. Hmm, hmm, hmm. Bardzo ładnie, bardzo. Ogólnie jest dużo funkcji dość ładnie opisanych o Pokédexie, o plecaku, o Pokemonach, o battle screen. Tak, gdzie co złapać nawet. Jest o boksach, o H M-ach. Hmm. No naprawdę ładnie. O, piękna Muna i Musharna. Nie wiem, czy to się tak samo nazywa po angielsku. I z tyłu taki tam obrazek z profesor Aragaki bodajże, Tsutayo, Mijumaru i Pokabu oraz bohaterami gry. Tam na pewno są jakieś angielskie nazwy, ale to szczegół, więc ja idę po konsolę. Dobrze. Z tyłu mam jeszcze Sapphire version, którego grałem czekając na przesyłkę. Tak. Tak się sam cartridge prezentuje. Mamy wszystko ładnie. Zawsze dmucham na różne karty pamięci, wszelakie kartridże. I czy to będzie teraz działać? Hmm. No to co, ruszajmy. Tak. Na dole mamy Pokemon White version. No i obejrzyjmy to. Ja się tutaj chowam, żeby twarzy nie uchwycić. Na vloga jeszcze poczekacie. Więc twarz nie zobaczycie. Game Freak. Czekajcie. Może tak będzie lepiej. Obejrzyjmy to intro, bo jest naprawdę bardzo ładnie zrobione. Idzie jakiś koleś, bo tutaj nie widać. Hmm. Ta twarz mi się skojarzyła z Final Fantasy. O, Hihidaruma, Zorua, tam jeszcze był ten nietoperz. Jak mu tam na imię było.
I mamy króla. Tak? No na oko króla. A wy dalej nie widzicie na, nadzieję, tak? Nie, nadzieję, tak. Sny. Odkrycia. Przygody. Ty i twoje Pokemony. Uhu! Tak, White. I mamy tutaj Zekroma albo Reshirama. Na pewno. Zekroma albo Reshirama. Może kliknąć? Czy trzeba start? O, można. Nie, nie można. Tutaj teraz mamy tego wariota. Okej, kliknąłem. Mamy tutaj, z racji tego, że to jest gra używana, mamy tutaj save kogoś. Obejrzyjmy więc, jakie ten ktoś miał Pokemony. <laughs> Jestem taki zły, będę patrzył na czyjeś konto. Niestety z tego tylko jeszcze muszę mieć... Jest lato, tak? Okej. Mhm. Tak. Ogólnie wszystko tak dość przyjemnie wygląda. To już potem z dziewczyną. Tutaj mam jakieś dziwne cosie, o którym się pewnie później coś nauczę. Oj, nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie chcę teraz niczego robić. Nie. Teraz. To co ja mam teraz, teraz? Rower, mapa miasta, wędka. Niczego nie rozumiem. Online? Hm. Nie wiem. No ale tak wyglądał unboxing tego. Może jeszcze tylko tak pokażę, jak to wszystko wygląda razem. Nie będę robił cięć, gdyż to jest przecież bez sensu. Dobrze, więc oto i cały zestaw. Pani, panowie, tarararam. Wszystko ładnie ułożę, żeby wszystko ślicznie wyszło. Tak. Jak będę chciał sprzedać, no to wrzucę na aukcję ten unboxing zamiast zdjęć. Dobra. Już coś. Dobra. Okej. Tak to wszystko wygląda. Bez tego. I to by było na tyle w tym, w tym unboxingu. Mam nadzieję, że będzie więcej unboxingów w naszej historii tego kanału. Cześć.